No i tak, witam was w mojej kuchni. <laughs> Dzisiaj wieczorem, jest wtorek, wieczór. Godzina, która? 8. O. Robię smalec. Chciałem wam pokazać, jak go robię. Jak go robię i zapraszam do oglądania. Smalec pospolitego. No to musicie mieć szpyrkę. Najlepiej ze świni takiej, wiecie, z chowu od gospodarza. No niestety ja takiej świni nie posiadam. Kupiłem w takim, jak się to nazywa? To jest Fleischmarkt, hala taka duża, co zabijają świnie, rzeźnia, ale to ubojnia, o, ubojnia. Ubojnia tutaj u mnie w rejonie. Pół świni kupiłem, no i zostało mi takiej fajnej, przerośniętej szpyrki, tłustego fetu. No i lubię sobie tak niekiedy zrobić smalczyku. Do tego ogóreczek kiszony, cebulka albo coś tam i się wcina, na kanapiszcze się robi i człowiek wie, że żyje. I tutaj za granicą też trzeba trochę tej polskości, kurczę, bo to tu jest tak jedzenie niedobre w tych Niemczech. Kiełbasa to już w ogóle. Ja sobie, jak tam ktoś jedzie do Polski, to sobie zamawiam, albo jest taka firma, co przywozi też do Niemiec, polska firma, produkty polskie. No to od czasu do czasu sobie zamawiamy. Na świnie to właśnie biorę sobie pół świni albo całą świnię w tym właśnie, w tej ubojni. No i tam ją później przerabiam na szynki, boczki, kiełbachę niekiedy ukręcę. Ostatnio i salceson, i krupnioki były. Bo tam idzie normalnie sobie zamówić też krew, podroby wszystkie. No także normalnie można jak w Polsce żyć. Bo tu w tych marketach to kupować, no to jest katastrofa, sama chemia, same E, E, E stoi. Także wali to po wątrobie i po zdrowiu jak diobli. Zamiast takiego Takie kiełbasy czy innych tych produktów. Lepiej sobie walnąć setę czystej wody. Najlepszy bimberek by był. No. Też trzeba by było chyba zamówić w Polsce. Setę na dzień sobie walnąć na rozrzedzenie krwi. No i człowiek żyje jak król. <laughs> Mam też swój ogródek, swoje warzywa. Mam ogórki, pomidory posadzone, sałata, rzodkiewka, szczypior, lubczyk. O, lubczyk jest fajny do rosołku, nie? No i mam te swoje kurki. Jajka ma się swoje. No i zawsze później jakąś kurę się zabije, to na rosół jest, to jest całkiem inny rosół, nie? Jak to ze sklepu się kupi, no to wiadomo, ani tam oczka żółtego się nie zobaczy w rosole, jak to na paszy hodowane, na antybiotykach. Ja tam mam naturalnie na zlewki. Zlewki mi koledzy przywożą, co tam na przykład nie dojedzą z obiadu. No i pszenica, kukurydza dla kur. Bo króliki tak samo mam przecież, no to tak samo marchewa, teraz trawa. Zawsze się ubije i do zamrażarki się wsadzi i jest te swoje. Jak się ma możliwości, to dlaczego nie? Co mają gospodarka jest, no to nie będzie to stało puste, chociaż tyle człowiek może zrobić dla siebie, żeby trochę zdrowiej żyć. Ja kroję sobie ten szpek, tą słoninę. Do tego dodaję jeszcze, chyba mały ten garnek, będę muszę to zmienić ten garnek. Dodaję do tego jeszcze taki cienko skrojony boczuś. Ładne skwareczki wychodzą później na chlebku. Muszę garnek zmienić, bo ten jest za mały. Za mały. Za mały. No, moja żona to zafoliowała.
Zafoliowała hermetycznie mój boczuś. Muszę to pootwierać. Zaraz wam pokażę. Oj. Muszę nożyczki wziąć i poprzecinać. No, boczek też mój swojski, podwędzany, pokrojony w kostkę, żona mi to hermetycznie zawsze zapakuje, się zamrozi i zawsze później jest do tego właśnie smalczyku. Ale nic, ja muszę większy garnek wziąć. No to fajnie przetopiło się. Dajemy do wielkiego gara, bo ten był za mały, a później się to pieni i ucieka. <clears throat> No i to pójdzie teraz na piec. Do tego zawsze daję taką nie za dużą cebulę. W całości wsadzam. Zawsze jest taki fajny posmak cebulowy trochę. Niektórzy tam kroją cebulkę, później dają do miseczek i mają z cebulką, ale ja uważam, że jak jest cebulka pokrojona w kostkę w misce, to ten smalec długo nie wytrzyma. Psuje się szybko, no. Ja daję tak i jest dla mnie ok. Dobra, ja to daję na piec. Widzimy się za chwilę. No, cebulę na razie wyciągłem, cebulę dodaję dopiero jak no już się trochę wytopi, po prostu już pod koniec praktycznie. Te 10 minut tam ją trzymam. No i trzeba stać i mieszać, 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 mieszać. Można troszkę wody tam dolać, żeby to się tam nie przypaliło od dołu. Woda i tak wyparuje. No i tak robimy smalczyk. No i tak. Smalec dochodzi. W sumie jest zrobiony. Będziemy go przelewać. Dobra, do dzieła. Żeby łapek nie poparzyć. To gorące. Panie. Bo to jest niepotrzebne.
A skwareczki, skwareczki. Skwareczki na dole. A na górze smalczyk. Oj, będzie mniamiuśnie. Następna miseczka. No i naturalne smarowanie na chleb. Uwielbiam. Do tego kiszony ogóras. Trochę magą pokropić. Ła. Cebulka. No jest mega. Naprawdę. Kto nie wierzy, to niech przyjedzie spróbować. Zapraszam. A. Cebuli nie potrzebujemy. O. Ba. Mama przyjechała, Alanku. Dobra, moi mili. Jak się podobało, no to wiecie, co zrobić. Suby, łapy w górę, dzwonek u góry. Siemandero, ty do spania. Tschüss. Dobranoc.